Zachwycam się, gdy patrzę na Ciebie, w Twoją twarz.
Niewiarygodna miłość, 16 odcinek. Jesteśmy w 14 rozdziale Ewangelii Marka, wersety od 53 do 65. Najpierw proszę posłuchajcie. A Jezusa zaprowadzili do najwyższego kapłana, u którego zebrali się wszyscy arcykapłani, starsi i uczeni w piśmie. Piotr zaś szedł za nim w oddali aż na dziedziniec pałacu najwyższego kapłana. Tam siedział między służbą i grzał się przy ogniu. Tymczasem arcykapłani i cały Sanhedryn szukali świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zgładzić, lecz nie znaleźli. Wielu wprawdzie zeznawało fałszywie przeciwko niemu, ale świadectwa te nie były zgodne. A niektórzy wystąpili i zeznali fałszywie przeciw niemu. Myśmy słyszeli, jak on mówił: ja zburzę ten przybytek uczyniony ludzką ręką i w ciągu 3 dni zbuduję inny, nie ręką ludzką uczyniony. Lecz i tu ich świadectwo nie było zgodne. Wtedy najwyższy kapłan wystąpił na środek i zapytał Jezusa: nic nie odpowiadasz na to, co oni zeznają przeciw tobie? Lecz on milczał i nic nie odpowiedział. Najwyższy kapłan zapytał go ponownie: czy ty jesteś Mesjasz, syn błogosławionego? Jezus odpowiedział: ja jestem, a ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego z obłokami niebieskimi. Wówczas najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł: na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Słyszeliście bluźnierstwo. Jak wam się zdaje? Oni zaś wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci. I niektórzy zaczęli pluć na niego, zakrywali mu twarz, policzkowali go i mówili: prorokuj. Także słudzy bili go pięściami po twarzy. Kiedy już przeczytamy Ewangelię, to wyobrażamy sobie jakiś jej fragment. Tutaj jakiś ten moment tego przedziwnego sądu, który odbywa się nad Jezusem, albo Jezusa, który odpowiada. I potem jeszcze prosimy Pana Boga o taką łaskę poznania Jezusa takiego, jakim go Ewangelia objawia, jakim święty Marek go opisał. Dobrze jest powiedzieć: Panie Jezu, ja chciałbym Cię lepiej poznać i chcę przyjąć, poznać Ciebie takiego, jaki tutaj nam się objawiasz, jaki tutaj mi się objawiasz. I kilka punktów, które mogą być pomocne w rozważaniu tej Ewangelii. Pierwszy z nich nazwałbym festiwalem fałszywych oskarżeń. Popatrzmy na tą scenę, jak arcykapłan najwyższy konstruuje całą tę sprawę sądową, moglibyśmy powiedzieć, nad Jezusem. Jak są jacyś ludzie, którzy przychodzą, żeby zeznawać fałszywie, jak i te zeznania się nie kleją, nie sklejają. Później jak jeszcze raz jest jakiś tam moment o tym, ci świadkowie, którzy mówią, że zburzy tę świątynię, że w 3 dniach odbuduje ją inną, ale i w tym miejscu te świadectwa nie były zgodne. Moi drodzy, jak bardzo to przypomina różne dyktatury, które robią różne pokazowe procesy, w których wszystko jest ukartowane po to, żeby tylko w oczach ludzi wypaść jakoś, żeby spróbować przekonać jakichś ludzi, że my tutaj słusznie postępujemy zgodnie z prawem, w majestacie prawa. Wszystko od początku do końca jest gdzieś ukartowane wcześniej, wszystko od początku do końca jest jakimś teatrem. Teatrem takim fałszywym, niedobrym teatrem, który ma wprowadzić widzów w błąd. To wszystko gdzieś się dzieje. Można by odnieść nawet wrażenie, że ci sędziowie, ci, którzy wydają potem wyrok na Jezusa, że odgrywają całą tę scenę po to, żeby być może nawet samych siebie przekonać, że mają jakąś rację. To jest jakiś pierwszy krok tej Ewangelii. I patrzmy, że to wszystko się gdzieś dzieje wokół Jezusa i Jezus w to nie wchodzi. W ogóle w to nie wchodzi. On milczy. On nie daje się wciągnąć w tę grę. W tę fałszywą grę w ogóle się nie daje wciągnąć, w ogóle w nią nie wchodzi. Gdyby, można by tak zobaczyć, że gdyby wszedł w jakikolwiek sposób, zaczął się bronić, Jezus się nie broni. Gdyby zaczął się bronić, to wszedłby w rolę tego, gdzie są jacyś ludzie wyżej, którzy go skazują, on jest niżej, musi się obronić, a on po prostu w tę grę nie wchodzi. Tak jakby zostawiał widzom, tak jakby zostawiał czytelnikom, tak jakby zostawiał nam taką przestrzeń na to, żebyśmy my rozpoznali, co się tutaj dzieje. Żebyśmy my rozpoznali, gdzie tutaj jest prawda. Przyglądajmy się teraz w tej Ewangelii, konfrontując ją z życiem. Przyglądajmy się, czy, na ile, w jakich sytuacjach wchodzimy w różne gry, w których wiemy, że one są fałszywe. Albo też takim sytuacjom, gdzie tak jak Jezus, w nie nie wchodzimy. Po prostu nie wchodzimy w nie. Jakoś zostajemy sobą. Nie dajemy się wciągnąć w różne gierki, w różne manipulacje. To niech będzie takim punktem odniesienia, przełożenia tej Ewangelii na nasze życie. W drugim punkcie zobaczmy na to krytyczne pytanie, które zadaje najwyższy kapłan, który mówi, czy ty jesteś Czy Ty jesteś Synem Bożym? Czy Ty jesteś Mesjaszem? Czy Ty jesteś Synem Błogosławionego? To jest pytanie, kim Ty jesteś, czy Ty jesteś? To jest jakieś pytanie, na które cała ta Ewangelia próbuje odpowiadać. To jest pytanie, do któregoś momentu uczniowie sobie zadają to pytanie, kim jest Jezus. Potem sam Jezus pyta, wy za kogo mnie uważacie? To jest pytanie o tożsamość Jezusa. Po raz kolejny się pojawia w tej Ewangelii, teraz w zupełnie innych i nowych okolicznościach. To jest pytanie, które ma jakby doprowadzić do skazania Jezusa. I zobaczmy, że w różnych krytycznych momentach naszego życia to pytanie też się w nas odradza. Kim jest dla mnie Jezus? Kim Ty, Jezu, dla mnie jesteś? Co mogę powiedzieć o Tobie, moim Jezusie? Czy Ty jesteś jeszcze mój, czy już nie jesteś mój? Albo czy jeszcze nie jesteś mój, jakimś moim, jaki jest mój Jezus? To jest pytanie, nie? I jak Jezus odpowiada, ja jestem, to używa tego słowa, które po hebrajsku to jest Jahwe, które było zabronione, którego nie wolno było głośno wypowiadać. To Jezus je z premedytacją wypowiada i potem znowu milknie. Tak jakby właśnie miało wybrzmieć. Ja jestem, to jestem, ja jestem jedno z Ojcem. Widzicie mnie, widzicie i Ojca. Ja jestem. We mnie możecie zobaczyć, jaki jest Bóg. Że Bóg jest taki, że się nie daje wciągać w różne gierki, w różne manipulacje, w różne wykorzystywania. Bóg jest sobą. Bóg jest rozdający się. Bóg jest nieulegający różnego rodzaju podmuchom takim. Nie? To jest Jezus, który się objawia. To jest Jezus, który nam się objawia w tej scenie i On zaprasza, żeby na Niego takiego popatrzeć. Obiecuje też, a ujrzycie za chwilę, można powiedzieć, tego Jezusa w chwale, w obłokach. Za chwilę Go zobaczycie w całej krasie. To jest odpowiedź Jezusa na to krytyczne pytanie. I znowu zapada milczenie, tak jakby zostawiał nas, czytelników Ewangelii, tak jakby zostawiał tych, którzy mają się przygotować do chrztu, żeby się z tym zmierzyli, jak przyjmujemy to słowo Jezusa, co ono w nas wywołuje, po której stronie <laughs> odpowiedzi ustawiamy się, kiedy słyszymy tą odpowiedź. Czy przyjmujemy takiego Jezusa? Czy przyjmuje Boga, który objawia miłość właśnie w sytuacji odrzucenia, skazania, wyszydzenia, oplucia? To jest takie pytanie, z którym możemy sobie też pobyć na tym rozważaniu. I wreszcie ostatni punkt tego rozważania, spełnia się słowo. Gdybyśmy popatrzyli na zapowiedzi, Jezus kilka razy wcześniej zapowiadał, jak przyjdziemy do Jerozolimy, to starsi, uczeni, arcykapłani go oplują, wyszydzą, pobiją, zabiją. Trzeciego dnia zmartwychwstanie. I po raz kolejny to słowo Jezusa się wypełnia. Te Jego obietnice czy zapowiedzi się spełniają. Zobaczmy, ta Ewangelia mówi bardzo mocno. Niektórzy zaczęli na Niego pluć.
Zakrywali mu twarz, policzkowali go, mówili: prorokuj. Także słudzy bili go pięściami po twarzy. A to wszystko zaczyna się od takich słów, że oni zaś wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci. Ta Ewangelia kończy się takimi dramatycznymi słowami i dramatycznymi rzeczami, których Jezus, Bóg, Ojciec w Jezusie też, których doświadcza po prostu na sobie. To, co wcześniej zapowiedział, teraz się spełnia. Spełni się też druga część tej zapowiedzi, czyli zmartwychwstanie, ale teraz się to wszystko dzieje. I tutaj są takie dwa kierunki. Możemy albo bardziej trwać w jakiejś kontemplacji, przyglądaniu się temu Jezusowi, który te wszystkie ciosy przyjmuje. Te ciosy, które są ciosami fizycznymi, te ciosy, które są ciosami słownymi, które otrzymuje. Ale możemy też patrzeć na coś takiego, że Jezus to zapowiedział i to się spełnia. To nie jest wejście Jezusa w rolę takiej ofiary, która biernie wszystko przeżywa, tylko to jest wejście w Jezusa w taką, to jest przejście Jezusa w taki sposób, że On wybiera przejście pełne godności przez tą rzeczywistość, która go skazuje, która go potępia. On przez to przechodzi, to On to wybrał i On przez to przechodzi. On, jakby to powiedzieć, nie rezygnuje ze swojej godności, tylko w tej godności przez to wszystko przechodzi. Pamiętamy, że On w tej zapowiedzi mówił o zmartwychwstaniu, więc idzie naprzeciw ku pełni życia. Przechodzi przez trudności, daje się przeprowadzać przez trudności. I to jest też Jezus, na którego możemy patrzeć, od którego możemy się uczyć, jak w różnych trudnościach nie rezygnować z własnej godności, ale nie wchodzić też w przemoc, nie wchodzić w odpłacanie złem za zło. Porozmawiajmy na końcu tej medytacji z Jezusem o tym, co dzieje się w naszym sercu, kiedy na Niego takiego patrzymy. Nie bójmy się mocnych pytań, czy ja takiego Jezusa przyjmuję, czy ja takiego Jezusa chcę naśladować, czy ja zgadzam się na takiego Boga. Na Boga, który no właśnie taki jest, który tak bardzo kocha. Czy ja takiego Boga chcę mieć w sobie i za takim Bogiem chcę iść? To są trudne pytania, ale się ich nie bójmy. W końcu to jest Wielki Post i trzeba nam się z nimi mierzyć. Na czas medytacji przyjmijcie teraz błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Pamiętajcie o tym, żeby nasz kanał subskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, dać kciuka w górę, nacisnąć dzwoneczek, udostępnić tę medytację komuś, kto może chcieć posłuchać takiego Słowa Bożego. Do zobaczenia z Bogiem.